Siemanko, jestem KacperPlayGames, a dzisiaj wam przedstawię z innej perspektywy serwer Babylon RPG. Tak, dzisiaj powitanie z gwiazdy. Przejdźmy do normalnego widoku. I tak, pokażę wam to, co tu się znajduje na tym serwerze. Tak dokładnie. Dobra, pierwsze co to jakaś choinka. Zobaczmy, co my tu mamy. Nie można tego. Jakaś taka choinka. Drugie. Pewnie więzienie jakieś. Tak. Creeper. Tu mamy SG. Niedawno powstałe SG, które nie działa. Pewnie później będzie, bo dopiero przenieśli na 1.5.2 i no, dopiero później będzie można korzystać z SG. Tutaj mamy spawn, pokażę go tak z góry. Przelećmy jeszcze tutaj. Tak prawie na każdym serwerze mamy tutaj o taką oto pułapkę, która działa śmiesznie, ale działa. No i nie wyjdę z niej teraz. Nie wierzę. Dobra, spawn muszę wpisać. No. Spawn. Okej, tego faila nie było. Okej. Pułapka tu. Tutaj mamy świniarnię, tak jak to już mówiłem. Pizdony szaleją. I mięsko, jak widać, leci dobrze. Dobrze leci. No dużo leci. Tu mamy na enchanty na jakieś 30 levele pewnie, albo coś takiego. Tu mamy jakiś domek, który już pokazywałem. Tu mamy... Nie wiem, co to jest, tak szczerze. Tam mamy jakiś różowy domek, zielony. O shit. Tutaj chyba mamy sklepy. Taki targ. Tak myślałem, tylko jeszcze są nieczynne. Tutaj pewnie też jakieś sklepy. Tu mamy z tego co widzę jakiś stadion piłkarski. Dziura.
Nawet fajnie wygląda, tylko tak zasłonię tą dziurę, jak mogę. Nie, nie mogę. Okej. Tu mamy super statek z flagą Polski, który przypłynął do portu. Tu mamy kolejny statek, który się chyba trochę rozwalił. Ale to taki piracki już bardziej. Tu mamy latarnię, która też za ciekawie nie wygląda. Tu nie ma tego? Nie, no jest. Nie wiem, co to... O, jeszcze crafting table. Ja nie wiem, co tu się stało z tą latarnią. Tu chyba jest ten Warp Mob Arena, czy coś takiego, chociaż wątpię. Coś tu jest, o, powiem tyle. Tu mamy domek z kogoś domek, tak jakby. Tu mamy sklep. Wygląda to tak w oto taki sposób. Jest zrobiony. Jakie itemki możemy kupić? Wełna wszystkich kolorów, grzybki. Ile kosztują? TNT, książki, no ogólnie wszystko. No nie. Dobra. Tu był sklep, ok, tu był ten. Pokażę wam teraz Warp S, czyli Warp Survival. Tu mamy Ender Chest. Syf. Tu mamy takie jakby, nie wiem, wieżyczki, czy jakby to powiedzieć. Tu się da wejść. I tam można się przykampić, kogoś zabić. Tu się na przykład nie da wejść, jak się ktoś stroluje, to tam go można od tyłu zabić. Tu mamy takie, o, na przykład, oj, zabiłem go, nie chciałem. Tutaj też się nie da wejść, trzeba przejść parkura. Spadaj. A, trafił. Tu mamy ten cały parkour. Jest dosyć długi i naprawdę jest trudny, ale tutaj po ostatnim evencie, tak jakby wybrańców, bo był taki śmieszny event, że biliśmy się z adminami, ale zapomniałem to nagrać. No i niestety, no, tu mamy taki parkour.
Ogólnie jest fajny. Przeszedłem go raz bez flya. No i tu się kończy. Tu jest najtrudniejszy chyba moment. I mamy Ender Chesta. Są tak te, tam też mamy. Czasami, naprawdę czasami są jakieś nagrody za przejście. Ale przecież Warp Survival nie chodzi o to, żeby przechodzić parkour. O, proszę, owce. Mamy tu kolejna pułapka, ale tym razem wyjdę. Okej. To jest takie fajne. Jak sobie wpiszecie warp mega skok, to was teleportuje tutaj, tam wchodzi się i wchodzi. Widzę, że ktoś tu wchodzi, ale tak tu nie ma PvP. Jak sobie biegniecie i skaczecie. Jak traficie, to dobrze, jak nie, ktoś was przyjdzie, pozbiera. Ja akurat trafiłem. Tutaj na przykład mamy jakieś choro ozdobione drzewko w ogóle. Co to jest? Tu mamy piękną choinkę. Taka piękna. Tu mamy fontanny, jakieś takie te wioska. Tutaj są też takie stojaki, że tak to powiem, że no można se usiąść i trzeba uważać tylko, żeby nas nikt nie zabił. Tam nic więcej nie ma, zwykła mapka. Ostatnio był też tu tartak, ale admin coś zmienił i przenosiło na arenę PvP, gdzie się odbywają bitwy z adminami i niezła rzeźnia się tam działa. Tutaj czasami też chodzą takie pro elo elo koksy w diaksowych zbrojkach. O, mamy przykład. To jest mój sojusznik. To chyba też. Tak, tak, moje sojuszy. Tych fapkowiczów tylko czasami zabijam, jak oni się... Znaczy czasami <laughs> często ich zabijam, bo się zaczynają, a potem płaczą. No dobra. Trzeba pisać nie umiem. Co wam tu jeszcze można pokazać? Nie byłem jeszcze w neterze. Parkour 2, las...
No ogólnie serwer jest po prostu zaczepisty, tak miło się tu gra, że jak się kogoś znajdzie jeszcze w sojusz, to naprawdę można sobie nieźle pograć. Myślę, że już chyba wszystko pokazałem tak bardziej dokładnie z tego serwera, co tu mogłem pokazać. No, to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnać. W opisie macie IP do serwera i stronę. Polecam kupić VIP-a. Dostajecie funkcję latania i diaksy i w ogóle masakra. No. To było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.